Siemanero, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym daily vlogu. Ym, oczywiście przybijam piąteczkę, zróbcie to samo w komentarzach. Mam nadzieję, że Wasze święta były miłe, spokojne, radosne i obfite. Ym, my naprawdę spokojnie spędziliśmy te święta, bez żadnej presji, bez żadnej, wiecie, spiny. Wszystko na luzie, było naprawdę świetnie, superancko. Ja sobie obejrzałam ym, kilka takich filmów typu Pasja i ja zawsze, jak wiecie, ym, jedni mają tak, że na przykład jak są święta Bożego Narodzenia, to sobie oglądają Kevin sam w domu, no jest to standard, a na przykład ja zawsze jakieś tam takie religijne opowieści, no i teraz jak y, właśnie Zmartwychwstanie, to sobie oglądałam Pasję i tak dalej. Także tak, kochani, naprawdę było miło. Dzieciaki oczywiście szukały jajek czekoladowych. Maksiu najwięcej zebrał. Jakieś tam im upominki dałam, takie, takie zajączkowe, edukacyjne yy, zabaweczki. No i naprawdę spędziliśmy ten czas bardzo przyjemnie, w miłej atmosferze. Misiek też sobie odpoczął. Pogadaliśmy, pośmialiśmy się. Jeżeli chodzi o jedzenie, to, to się naprawdę nie wygłupiałam. My od kilku lat już nie obchodzimy takich hucznych świąt, jak to kiedyś było. Ważne, żeby było co zjeść, żeby było co na stole. Wiecie, co prawda jak jest wielgaśna rodzina i się ludzie spotykają, przychodzą do siebie, dużo gości mają, to co innego. Ale tak jak nasza najbliższa rodzina, też byliśmy przygotowani na to, że ktoś może do nas przyjść. Także uszykowałam tylko tyle, na ile byliśmy w stanie to przejeść, żeby nie marnować jedzenia. Były jajeczka, była, był barszczyk taki wigilijny, też co niektórzy u mnie jedzą, na przykład zupę szczawiową z jajkiem. Ja bardzo lubię osobiście. Także były jajka faszerowane, była sałatka taka z tuńczykiem, jak również z pieczarkami, jajeczne takie sałatki. Także naprawdę było co jeść. No. Co tam jeszcze, kochani? Co chciałam powiedzieć? No, także dzieci, dzieci się ubawiły. Jeszcze tam koledzy przyszli z ulicy, <laughs> jacyś tam sąsiedzi. Także było wesoło, naprawdę wesoło. No ale teraz czas wracać, wiecie, do rzeczywistości, do normalności. Święta, święta i po świętach. No i co? Wczoraj zrobiłam zakupy, takie żywnościowe małe.
Nie wygłupialiśmy się naprawdę w tym roku z zakupami, bo kiedyś to ja potrafiłam trzysta, nawet czterysta funtów wydać na święta, ale teraz po prostu mówię, nie ma sensu, żeby to później wyrzucać. Ja często na przykład jedzenie zanosiłam do sąsiadek, bo mi zostawało tego bardzo dużo. Co mogłam, to pomroziłam, a co nie, to po prostu, żeby się to nie zmarnowało. Jakieś sałatki jarzynowe, jakieś tam, wiecie, inne rzeczy, to po prostu zanosiłam do sąsiadek. No, ale teraz powiedziałam, nie ma co się wygłupiać. No, także byłam wczoraj na zakupach, pokażę Wam takie żywnościowe zakupy, małe, poświąteczne. No, teraz tak jak mówię, odchudzam się, odchudzam. Nie jest to presja jakaś tam, nie jest to wymuszone, bo ja nie lubię wymuszonych rzeczy. Więc podchodzę do tego naprawdę bardzo spokojnie, bardzo tak zrównoważenie, nie spinam się, wyjdzie to wyjdzie, nie to nie. Chcę się zdrowo odżywiać, misiek tak samo, dzieci moje lubią sałatki, surówki, różne takie, wiecie, krewetki, nie krewetki. Mam tych krewetek dużo też w zamrażarce, także muszę dzisiaj, może sobie jakąś sałatkę zrobię albo po prostu mm, jakieś danie z krewetkami dzisiaj, nie wiem, nie mam pojęcia. Mam bardzo dużo przepisów, jeżeli chodzi o krewetki, takie te królewskie, shrimp, prawns, jakby to nazwać. Nie te małe kreweteczki, tylko te duże królewskie. Ale nieraz te małe, takie koktajlowe też używam do niektórych surówek, sałatek. Także nie wiem, czy w tym filmiku Wam pokażę, czy w innym filmiku Wam pokażę po prostu na przykład jedną z surówek, sałatek, jaką na przykład robię z krewetami. Jeżeli lubicie, to być może Wam przypadnie do gustu właśnie taki przepis. Piszcie mi, czy chcecie takie przepisy, takie orientalne, takie inne, nietypowo polskie, tylko po prostu takie z całego świata. Także będę robiła. No, a teraz idę doładować prąd, bo mi się już kończy i za chwilę mi się by wszystko wyłączyło. Lodówki, pralki, to tamto, także zaiwaniam. Dzieciom jakieś lody może dzisiaj kupię. Co tam jeszcze? Co będę robić, to jeszcze nie wiem. Zobaczymy, co czas pokaże, jak ten dzień się dzisiaj ułoży. Także jeszcze raz się z Wami witam. No i co musicie zrobić? Musicie, możecie. Dla mnie to po prostu walnijcie suba, jakiegoś komentarza, no i oczywiście lajka. Lajkujcie mój, mój kanał, żebym mogła się poszerzać. Także, także tak. To na razie. Kochani, Żule piją z samego rana alkohol. Już czekają o godzinie nawet piątej, szóstej nad ranem, żeby otworzyli sklep z alkoholem, a ja z samego rana piję sobie oliwę z oliwek tłoczoną na zimno, extra virgin. Hmm.
Jest Hanusia? Bike? Look, mama, bike? <laughs> No, pokaż okularki. Your sunglasses. O, jakie masz ładne okularki. Piękne. A to Oskarek biegnie. Tam w oddali są pieski.
Do you remember we just come in here with Dad to play the blue thing?
Tak, ja pamiętam w ogóle, pamiętasz ten czerwony samochód tam był? Tam był ten czerwony samochód, co mm, e, był pozostawiony.
Yeah, broke. Yeah, and it broke.
Tak, był zepsuty, tak. E, kluczyki też były w, tam w tym, w kabinie. E, I wiecie, jakieś ślady dziwne.
Yeah, and then some died.
No nie wiemy, nie wiemy, co się stało. Zabrali to autko, ale nie wiemy, co się stało, bo tam nie może być żadnych aut. Tam nie ma żadnej drogi do wjazdu, wiecie?
The blue, the police, the police here.
I tutaj też nie można wjeżdżać. I policja, no nie wiem, czy była, na pewno ktoś tu był, bo ja z-, powiedziałam do takiego Anglika, e, który tutaj przejeżdżał, żeby zadzwonił na policję, jak może. E, no. I nie wiem, na drugi dzień przyszliśmy i kochani, nie było już tego auta. Także ciekawe, ciekawe. Policja to zaraz w momencie działa tutaj, naprawdę. Tam mamy to wzgórze. Może kiedyś tam was zabiorę, tam jest przepięknie. Tam mają piękne rezydencje, tam, wiecie, na tych wzgórzach. E, naprawdę pięknie. Prywatne takie rezydencje, nie, nie można tam wjeżdżać za bardzo. Ale dzieci, chodźcie, idziemy, chodźcie. Zobaczymy, kto ile wygrał.
One, two, three, four, five, seven.
Wyjmij wszystkie, żebym widziała. Maksiu, teraz liczy Maksiu.
No, don't take that.
Hanna dwa, dobra, Hanna ma dwa, bo ona się nie lubi bawić. No, obraziła się, bo ma najmniej.
Alright, she has two.
No, Oskarek the first. No, how many you?
Three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ala, Julaj, Julaj, Oskarek. Zobacz, jeszcze raz. Odkładaj na miejsce. One, one, połóż tu, tak? Dwa, no, two, no. Cicho, nie, no. Niech on liczy.
One, two, three, four, five, six, seven, um, eight.
Five. No dobrze, dobra.
Alright, now
Hania dwa, a ty?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, and sixteen.
O, wow, you have more. Masz podwójnie, masz o jeszcze raz tyle, co, co Oskarek, a Hania ma dwa.
Yes.
Dobra.
Max is the winner.
No to dostaniecie teraz nagrody. O, ty wygrałeś to, a ty wygrałeś to.
Yes. What about me?
Tak, to jest taka gra. Mamusia jak była mała, to też taką miała. To są takie guziczki i, i tutaj wrzuca się do środka. To nie jest takie łatwe, żeby trafić do środka. O, Hania płacze, bo że ma najmniej jajek. Nie martw się, Hanusia, ty masz laleczkę.
Yes, she.
Dobra, przychodzę do Was jeszcze tak na krótko. Ja już się obrobiłam dzisiaj. Obiad gotowy, dzieci zjadły, tylko jeszcze czekam, aż Misiek przyjedzie. Zahaczy jeszcze, może nie wiem, o Aldika albo o Tesco, bo tam dosłownie kilka rzeczy mi brakuje. Nie było ostatnio czosnku, więc musi kupić czosnek, bo czosnek to jednak jest, wiecie, do, naturalny antybiotyk. Słuchajcie, co chciałam powiedzieć odnośnie mojej diety. Mojej diety. Nie jest łatwo. Ja naprawdę się przyznaję z ręką na sercu. Ja nie będę y, Was oszukiwać, że jest super, że jaka to ze mnie, wiecie, silna babka. Mam uzależnienie od białego cukru. W ogóle od cukru. Ja już próbowałam to zastępować przez kilka lat różnymi, przeróżnymi innymi zamiennikami, odpowiednikami. Ale tak, w owocach jest naturalna fruktoza. Słodziki, słodziki to też jest zabójstwo, nie słuchajcie, albo jakaś tam kola zero procent, albo coś tam zero procent cukru, nie wierzcie w to, bo tam jest pełno słodzików, zamienników, to jest wszystko jedno wielkie oszustwo. No jestem narkomanką, no po prostu no powinnam iść na odwyk, jeżeli chodzi o cukier, tak? Ja używałam już ksylitole, agawy, erytrole, jakieś tam jeszcze inne i powiem Wam, takie same są niestety efekty. Tyję, tyję. Muszę całkowicie wyperswadować sobie z głowy, z mojego jadłospisu makarony, wszystko, co jest na białej mące. Wszystko w ogóle, co jest na mące. Muszę to pousuwać i jeść bardziej surowe rzeczy. Czy jakieś robione na parze warzywa, wiecie? Muszę wrócić do tego, żeby robić na parze. Kiedyś się tym zajadałam. I teraz jak tak z biegiem lat sobie przemyślałam, jak, co ja jadłam, jak byłam dwudziestolatką na przykład. Czemu ja byłam taka szczupła? Tak, ja naprawdę jadłam bardzo, bardzo mało słodyczy. Bardzo. Czekolada mogła dla mnie nie istnieć. A teraz jak zjem tabliczkę czekolady, to mnie ciągnie, żeby całą czekoladę zjeść. I wcześniej czegoś takiego nie miałam. Jadłam, piłam dużo kwaśnych rzeczy. Gazowanych napojów nie piłam. Co tam? Więcej jadłam właśnie takich sałaty, warzyw, mniej owoców, jeżeli już to jakieś jabłka kwaśne, takie wiecie, prosto z drzewa. No polskie jabłka to jest po prostu mm, papierówki na przykład. Uwielbiam, uwielbiam. A teraz, teraz to po prostu nie obejdzie się yy, na przykład, żeby białe pieczywo zjeść, czy jakąś bułeczkę taką, wiecie, yy, pulchniutką, czy nawet ten tostowy chlebek nieraz się zjadło. To jest taka chemia, to jest takie dziadostwo. Tyle węglowodanów po prostu w siebie ładuje i to jest niestety błąd. Niestety błąd. Także muszę się przyznać do tego, że jestem uzależniona, jestem po prostu narkomanką. No narkomanką jestem cukrową. Eee, tak, jeszcze jak ktoś tam przyjdzie, troszeczkę ktoś się, nie wiem, lubią ludzie winko czerwone, czy tam piwko, alkohol, to też, też po prostu powoduje, że tyjemy. Tam też jest cukru dużo i w ogóle ja na szczęście do alkoholu mnie nie ciągnie. Zresztą ja mam małe dzieci, to też wiecie, raz na jakiś czas okazjonalnie, kiedy mi się na przykład może się dziećmi zaopiekować, no to tam z koleżanką się napije jakiegoś drineczka, czy góra dwa, ale ogólnie nie, nie piję alkoholu. To tylko tak okazjonalnie. Nie ciągnie mnie do takich rzeczy, ale do słodyczy, no jasny gwint, strasznie. I to po prostu węglowodany, te cukry proste, jak połączycie z tym, z węglowodanami, murowane kalorie. I potem to zgubić jest bardzo ciężko. Także to jest moja taka <laughs> droga krzyżowa.
ym, taka męka, żeby to przejść wszystko. Nie jest to proste, naprawdę. Ale nie poddaję się, nie poddaję się. Kiedyś mi łatwiej jakoś było to, to wszystko, wiecie, pokonywać. A teraz, no, cukier to jest jednak niesamowicie mocne uzależnienie, tak jak ludzie papierosy palą właśnie, czy alkoholicy. No, to tak ja tak mam. Także teraz dużo właśnie takich. Oliwę z oliwek to ja zawsze piłam i zawsze do sałatek brałam. Aloesik piję, e, suplementy biorę. Staram się jak najwięcej warzyw takich zielonych jeść, właśnie typu brokuły. Coś takiego, co ma naprawdę niski indeks glikemiczny. Tak, kochani. No i co tam jeszcze chciałam powiedzieć? Święta mi minęły naprawdę bardzo miło, przyjemnie, spokojnie. Nie stresowałam się, nie staliśmy w kuchni. Było naprawdę miło. Także święta były ok. No i teraz, co tam jeszcze chciałam Wam powiedzieć? No jest dużo rzeczy, które po prostu bym chciała Wam powiedzieć, ale to może już nie w tym vlogu, tylko w którymś tam. Także będę już kończyć, żeby nie przedłużać, żeby nie był za długi ten vlog. Wiem, że są ludzie, którzy bardzo lubią długie vlogi, ale są też tacy, co lubią krótkie. Więc będą takie mieszane, raz dłuższe, raz krótsze. No, a teraz już będę, kochani, z Wami żegnać. No i, no i co? Życzę Wam miłego dzionka, wieczoru czy ranka, czy tam nawet całego weekendu. Nie no, jeszcze weekendu nie mamy. Jesteśmy dopiero, można powiedzieć, środek tygodnia. No, dobra, nic, kochani, uciekam, także mówię Wam, trzymajcie za mnie kciuki, żeby po prostu pokonać tego wroga, czyli cukier, bo to jest biała śmierć, biała śmierć, także zero glutenu, nie będę nic pszenicznych rzeczy jadła, postaram się, nawet owsianek już nie jem. Mleko, mleko jeżeli już, to po prostu kefir albo jakaś maślanka, a takiego białego mleka nie chcę pić, takiego, tym bardziej w kartonie U H T, tylko jedynie co to do kawy, po prostu wiecie, tam raz czy kilka razy w tygodniu, jak troszeczkę mleka sobie wleję, to się nic nie stanie. No, dobra, nic kochani, uciekam. Trzymajcie się, pa pa.